Cześć, witajcie. Dzisiaj ruszamy w stronę Kieżmarskiego Szczytu. Jesteśmy właśnie na stoku Łomnicy. Fajnie widać chmurki jeszcze snujące się nad Słowacją i w oddali słychać ryczące jelenie. Okres rykowiska się rozpoczął. Także jak ktoś się zastanawia, co w tym lesie tam tak się drze, to nie niedźwiedzie, to jelenie. Tak wygląda już traska przed nami. Słońce pomału wstaje, więc będzie coraz lepsza jakość nagrania. No i co, dzisiaj na Rakuską Czubę na początek, a potem granią na Mały Kieżmarski i na Kieżmarski. Po południu ma trochę wiać, więc zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Jesteśmy już powyżej pierwszej kolejki przesiadkowej. Właśnie słoneczko na tyle wzeszło, że Łomnicę Kieżmarski Huncowski ładnie już oświetla. A tutaj wygląda tak, wychodzi idealnie z zaniżnych. Może chmur tam się trzyma. I jeden balon startuje, ale nie wiem, czy będzie go widać. A tu centralnie jak jest słup od kolejki. No pięknie. Idziemy dalej, dobrze nam to dzisiaj tu idzie. Jesteśmy już sporo wyżej. Ładnie teraz widać te chmury, które stoją, bo słońce je doświetla. Balon odleciał wysoko. Ta stacja przesiadkowa została poniżej i za chwilę dojdziemy do tej górnej. Także pewnie widzimy się tam z górnej stacji, zrobimy sobie odpoczynek. Będziemy wchodzić czerwonym szlakiem dalej na przełęcz. Za nami dzisiaj na razie pięć osób widać, że podąża. Jest nieźle, a godzina jest dość wczesna. Już wam tu powiem. szósta czterdzieści siedem. Przekwitnięta wierzbówka wzdłuż szlaku. Balony coraz wyżej. I teraz wierzchołki nam się tutaj odsłoniły, bo podeszliśmy nieco bliżej. O, coś tu już widać. O, i dalej byki słychać ryczą. Gdzieś tam w oddali, ale słychać. Zaczyna przysmażać słońce. Oj, pięknie jarzębina rośnie. Tu na środku.
I dotarliśmy do górnej stacji. Tak to się tu fajnie prezentuje. Cień mój elegancki. Tu takie duże bałwany ostatnio stały zimą, jak się wybieraliśmy na Łomnicę. A teraz złota jesień. Wagonik właśnie wraca z góry, ale chyba pusty. No jeszcze nie było turystów. O, ktoś tu już widzę na Huncowski wchodzi. A my będziemy tędy schodzić. Pięknie widły i cmentarzysko się prezentują. Jesteśmy już powyżej. Staw pod spodem. Kolejka krąży. Słychać talerze. No my pomału tutaj czerwonym szlakiem będziemy okrążać Huncowski, żeby wejść na przełęcz. No i potem granią, główną granią na Kieżmara. Obserwatorium poniżej już balony gdzieś też przepadły. Pewnie część wylądowała. tysiąc osiemset piętnaście metrów. Słoneczko intensywnie opala. Natomiast tutaj już jest troszkę chłodniej niż tam poniżej, więc jest bardzo optymalna temperatura. Na razie po szlaku, no więc bez trudności. I dreptamy. I tak ten czerwony szlak tutaj trawersuje nam zbocze Huncowskiego. Także tu mamy fajne widoki na całą południową Słowację. Te mgiełki się tam utrzymują jeszcze, mimo że słońce dość wysoko wyszło. Spektakularnie to wygląda. No a nasz parking, nasz parking już cały samochodów prawie. I tu po blokach skalnych się odwiniemy. Ładnie przed nami widać Rakuską Przełęcz i Rakuską Czubę i tam w pierwotnym planie, w pierwszej kolejności będziemy szli. O, a tu jeszcze jakiś potoczek płynie. Kurczę, dużo tej wody dzisiaj. Można uzupełnić. No nie wiem, czy sobie nie doleję. I potem ramieniem stamtąd pójdziemy na Mały Kieżmarski. A mgiełki dalej siedzą. I jesteśmy nieco wyżej. Widać Dolinkę Hińczową. Widać grań. Widać tu w przełęczy jeszcze trochę ludzi, ale to prawdopodobnie podchodzi z Zielonego Kieżmarskiego, bo tu przed nami nikt nie dreptał, a jest ich tam trochę.
Także idziemy. Zaraz będziemy na górze. I Rakuska Czuba tuż przed nami. No i pierwszy wierzchołek na dzisiaj zdobyty. Fajnie tutaj już widać stronę Zielonego Kieżmarskiego. Jagnięcy, Kołowy, Czarny, Baranie, Kieżmarskie i Huncowski. I tutaj od Kieżmarskiego sporo ludzi właśnie podchodzi. Posiedzieliśmy chwilę na Rakuskiej i teraz idziemy dalej. Widać, że następna jakaś ekipa tam się na ramię wkręca. Patrzą, obserwują. A my se tutaj pomalutku też przejdziemy. Jeszcze małą przełączkę mamy po drodze. I tutaj cały czas bez zmian, lekko po południowej stronie tej grani się tutaj trzymamy. Jest w miarę wyraźna ścieżka. Od czasu do czasu kopczyk. Zaraz będziemy tu wchodzić wyżej na ten fragment i przedostawać się na Mały Kieżmarski. Już nie pamiętam dokładnie, jak to tam leciało. Kawałek czasu temu byłem. I to jeszcze zimą. Podejdziemy bliżej, to zrobimy rozpoznanie. Wyżej tutaj teren nieco bardziej trudny, trudniejszy. Przez to, że jest dużo luźnych kamieni, luźnych większych bloków. Trzeba dość ostrożnie iść. No albo trzymacie faktycznie tam grani, ostrza grani. Są wielkie bloki, które prawdopodobnie nie wyjeżdżają tak jak tutaj. Natomiast pewnie idzie się bardziej zmęczyć. Powoli dreptamy. Za nami kolejne zespoły idą. Także trasa popularna. Nie spodziewałem się w sumie tutaj dzisiaj takiego ruchu. Myślałem, że jak ze dwie osoby przed nami, gdzieś za nami będą, to maks. A tu jednak cały czas ktoś idzie.
Zaraz gdzieś tam podejdziemy po ten kluczowy moment, żeby wystartować na Mały Kieżmarski. No i potem to pamiętam, że już po takich blokach skalnych po prostu na górę bez trudności. A, fajnie bielskie widać. No i czubę, na której byliśmy, już jest sporo pod nami. Tak, doszliśmy do tego pierwszego progu. Tu jest taki konik grzęda do przejścia. I tu do góry systemem półeczek będziemy się przemieszczać. Dobra, grzędę mamy za sobą, ale miałem pewne trudności techniczne, jeżeli chodzi o kamerę. Pomału się nadaje do wymiany. Baterie to ledwo zipią. A tu idziemy do takiej dużej płyty. Goście tam przewalczyli, ale ja szczerze powiedziawszy nie pamiętam tego miejsca, żeby tu jakaś taka płyta była. Albo im tak źle szło, albo jest tak trudno, ale niemożliwe. Idziemy sprawdzić. No i dobra, ustaliliśmy, że nie idziemy tamtą płytą, bo nie ma sensu, tylko od tyłu to jest taki fajny kominek zacięty, on skręca w lewo, tam widać gościa stoi. Wyjdziemy w zasadzie na wierzchołek prawdopodobnie bardzo szybko. Także idę tam za nim, zaraz sprawdzę.
Miałam tu.
Tak.
To nie ma?
Takie szóstki robimy.
No, no, no.
No i ten wariant jest całkiem przyzwoity. Bardzo szybko tutaj bezproblemowo. I tu do góry wygląda to tak po tych dużych blokach. Jest dobrze?
Niżej, tu, o, tu też.
No i tu się trudności kończą, nie? Bo ten prożek jak się zrobi, to jesteśmy już po prostu na takim wysypanym dużymi blokami terenie. Dokładnie. I teraz tutaj już lajtowo na górę. No i powyżej tego komineczka tak to tu wygląda. Widać jak zadziabane od raków. Teren jest prosty, chodzony. Teraz mijaliśmy dwóch panów, którzy od stawu szli żlebem do góry. Gruz. Ale mówię, że da się przejść. Akurat tym żlebem nigdy nie schodziłem ani nie wychodziłem. No i tak se powolutku. O, i wyszliśmy właśnie na mały Kieżmarski.
Będę szukać y, banka.
Pięknie tutaj widać grań, którą kiedyś robiliśmy.
O, trzeba sobie
Papirusowe turnie.
zrobić tu jakąś fotkę.
Elegancko. Na Durnym nawet widzę jest spora ilość ludzi. No i na Łomnicy to wiadomo, bo jadą. Teraz tak, musimy sobie przejść tutaj przez tą przełączkę i ramieniem do góry. Kieżmarski. I będziemy schodzić do przełęczy Huncowskiej. Na ten Huncowski wyjdziemy i będziemy schodzić z powrotem w stronę Tatrzańskiej Łomnicy.
Tam jest chyba bezpiecznie.
Także tutaj po drodze jest ten jeden fragment, gdzie jest takie spiętrzenie, taki kominek można by to nazwać, ale on nie stanowił tu jakichś wielkich trudności. Nie wiem, jaka tam w sumie jest wycena, jeden, może dwa, ciężko to określić, naprawdę nie było, nie było to aż tak trudne i też nie było jakoś bardzo eksponowane.
Dlatego jak
No i pięknie Łomnicę widać. I przechodzimy na Kieżmarski z Małego.
Musi coś takiego wymyśleć do picia. Pijesz łyka i jesteś nasycony.
Tak to tu wygląda. Całkiem bez trudności. A potem jak sobie tu wyjdziemy i zejdziemy, mniej więcej tak, trzymamy się tu. Huncowska Przełęcz, Huncowski szczyt. Odpoczynek. Nie będziemy schodzić tym żlebem, bo tam jest gruzowicho, tylko normalnie Huncowskim sobie zejdziemy do czerwonego szlaku. Wiaterek na razie delikatnie się rozkręca. Miał po południu wiać mocniej. Zobaczymy. Może jeszcze jutro coś się uda podziałać.
Bardzo fotogeniczny.
Jest wyczłapany
Ja nie. Ja nie dobra.
Kieżmarski. O, dwunasta. Dwunasta zero pięć. No. Część wideł tutaj widać. Teraz Łomnicę w całej okazałości. Kolejeczka podjeżdża. No i widać też to nasze zejście. Tą tutaj grań, po której gdzieś tam będziemy schodzić, ale raczej będziemy się trzymać lewej strony w lekkim trawersie, bo i tak potem musimy do tej przełęczy zejść, a no tam jest troszeczkę poderwane, także nie będziemy tam głupkować, tylko bezpiecznie trzeba to zrobić. Na widły i tu bliżej grani wideł. Fajnie widać, jak łączą się z Kieżmarskim.
Mam tu przejście.
Na Durnych są ludzie. Na Łomnicy, no to wiadomo, kolejeczka cały czas jeździ. I w siodełku tam pod Łomnicą też jest trochę ludzi, a też ta kolejka jeździ. Myślałem, że ona tam tylko w zimie jeździ, ta krzesełkowa, a ona też jeździ w lecie.
Ale dlatego ja zwykle
Dobra, schodzimy. Jesteśmy tutaj na zejściu w stronę Huncowskiej Przełęczy. Kilku panów też przed nami schodzi. Doszli nas na szczycie. Nie wiem, z której strony w sumie podchodzili, bo nie podpytawaliśmy, ale zejście w tą stronę wygląda tak jak na załączonym obrazku. Jest ewidentna ścieżka od Huncowskiego, to chyba standardowo najwięcej wydreptanych kilometrów i ludzi. Także widzimy się gdzieś pewnie w przełęczy i na Huncowskim. Nieco niżej. Tak to wygląda cały czas, bez większych zmian. Ścieżka jest bardzo ewidentna. Można tutaj właśnie bliżej grani iść górą, albo nieco niżej tam w trawersie. To w zasadzie na jedno wychodzi, bo i tak, i tak trzeba będzie koniec końców w tej przełęczy się znaleźć. No, tak to tu wygląda.
No.
Huncowska przełęcz. O, widzisz, tutaj jest to, co ty mówiłaś wariantem, nie? Do, z tej strony żlebu.
No.
No ten żleb i w jedną, i w drugą stronę nie opada tak bardzo stromo, więc jest to wykonalne, żeby podejść.
Tak, to ja o tym podejściu czytałam, że tu, stamtąd.
Kawałeczek trawersu i na Huncowski wejdziemy. Także dzisiaj okrążyliśmy już z tamtej strony granią. Prawie pętla wyjdzie.
Ale śliski kamień.
Ło!
Nie polecam nawet.
I ten fragment podejściowy do góry się tak prezentuje. Krótki, szybki, jest ścieżka, nie ma kluczenia. I wygrzebaliśmy się na Huncowski. Tak się ładnie tu prezentuje z Kieżmarskimi w tle.
Ławka można usiąść.
Łomniczką. Także elegancko całą tą naszą trasę widać. W trawersie pod spodem tutaj i schodzimy z powrotem. O tam. No i zaczęliśmy sobie schodzić z Huncowskiego. Tutaj ta ścieżka nie jest jakaś taka wyraźna przez ilość głazów i piargów wysypanych. Zadeptanych wersji jest wiele,
Wygląda, jak się wysypało.
ale to po prostu trzeba iść w dół, trzymając się raczej bardziej ostrza tego ramienia niż lewej strony, bo stok tu po prostu bardziej łagodnie opada. I co? Zostało nam tu pewnie z pół godzinki zejścia i będziemy z powrotem przy stawie. Także widzimy się gdzieś niżej. Tutaj jakieś kopce od czasu do czasu są. Zejście nie stanowi problemu. No, jesteśmy w połowie zejścia, albo może troszkę już niżej z Huncowskiego. Także pewnie na dzisiaj będzie to tyle. Tamtą resztę yy, poniżej, no to jest nagrana z rana, bo szliśmy tędy, zatoczyliśmy takie koło.
Tak się to tutaj prezentuje. Myślę, że zaraz do tego szlaku dojdziemy. Co prawda tutaj po tym piargu idzie się dość trudno. Te kamienie się ruszają, jednak zimą tutaj jest dużo lepiej. Ale już ostatni fragment mamy, zaraz, zaraz będziemy na czerwonym szlaku. Także na dzisiaj będzie to wszystko. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku. Możecie zostawić jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. Dzięki, do zobaczenia.